Czy możecie sobie wyobrazić klub, który płaci miliony za najlepszego snajpera świata, a potem błaga go, by przestał trafiać do siatki? To, co uznawano za mroczną legendę transferową, Robert Lewandowski właśnie oficjalnie potwierdził. Niemieckie media płoną po jego słowach w programie Rymanowski Live, a świat futbolu przeciera oczy ze zdumienia. Za kulisami transferu z Bayernu kryła się mordercza klauzula: 2,5 miliona euro premii dla Niemców, jeśli Polak zdobędzie 25 goli w sezonie. W obliczu bankructwa i walki o każdy eurocent, zarząd Joan Leporti posunął się do absurdu, poprosił lidera ofensywy o zwolnienie tempa. Lewy przyznał szczerze, miałem to w głowie na murawie. To wyznanie rzuca zupełnie nowe, sensacyjne światło na jego niewytłumaczalne pudła w meczach z Malorcą czy Celtą Wigo. Niemieckim Bild i Portal Sport 1 są w furii, nazywając to sportowym świętokradztwem. Proszenie napastnika tej klasy o tłumienie instynktu killera to upadek wartości zawodowego futbolu. Lewandowski udowodnił bolesną lojalność, poświęcając własne rekordy dla dobra tonącej w długach korporacji. To największy absurd w historii nowoczesnej piłki, który na zawsze zmieni postrzeganie jego statystyk w barwach blaugrany.